Podobno pieniądze szczęścia nie dają, ale ja bardzo lubię takiego mema, który krąży po sieci i który mówi, no tak, ale skąd możecie o tym wiedzieć, biedaki? Także dzisiaj spróbujemy zostać milionerami razem z Kubą.
Dzień dobry.
Mamy 20 zdrapek. Ta zdrapka kosztuje 2 zł, mamy 2 zł i będziemy zdrapywać wszystkie, a na końcu podsumujemy, ile wygraliśmy pieniędzy i ile zainwestowaliśmy.
Jedziemy.
Każdy dzisiaj wygrać może, każdy pomoże.
Komu szczęściu dopomoże, coś tam, coś tam.
Coś takiego.
Było, tak?
No, no, no.
Wiesz co?
Franek Dolas.
<laughs>
Ja na przykład zaczynam się już zniechęcać.
Już? Ale to jeszcze...
Mhm.
<laughs> To dopiero pierwszy kupon i to jego połowa.
Ja też mam oczywiście jedną parę, drugą, trzecią, czwartą, cztery pary.
4 pary aż? Wow.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Tak, faktycznie. Mhm.
Zdrapywanie tego kuponu to jest trochę jak stosunek przerywany. Już prawie dochodzisz, już prawie wygrałeś, ale...
Szkoda, że to nie wejdzie do programu.
Lipa.
Będziemy tak drapać do jutra.
Dobra, kolejna odpada.
O, wygrałem 2 złote! Woohoo! Pijemy!
Szaleństwo, stary, ale...
O, mogę dwie orężady sobie kupić za to.
W drugiej próbie jest 2 złote.
Ostatnia szansa. 50 tysięcy. Jest! 2 złote!
Znów 2 złote!
Mam dziwne przeczucie, że jak to się wygrywa, to właśnie 2 złote.
Ale tak, to tylko dwójka.
Ale poczekaj chwilę, czy to oznacza, że ja wygrałem 4 złote?
Tak, wygrałeś 4 złote. Gratuluję!
No, człowieku!
To możesz się już dzisiaj zwolnić z pracy.
<laughs> Tak, chyba sobie kupię za to domek.
Dla lalek.
Kiedyś postawiłam na Służewcu 2 złote na konia, który nie był faworytem, ale bardzo mi się podobało jego imię.
No i co?
I okazało się, że faworyt doznał kontuzji. Reszta w ogóle tam się posypała jakoś tej stawki i wygrałam wtedy 50 złotych. I pamiętam właśnie te emocje związane z tym, żeby... Czy z tym dylematem, czy grać dalej, czy nie grać.
Ale tak, to wróżę ci karierę i zainwestuję w ciebie.
No, to było fajne.
Tu masz kolejne 2 złote na hazard na Służewcu.
<gasps> Fantastycznie, dziękuję, Boże.
Bardzo proszę.
No i kolejny, zobacz, 2 złote wygrałem, czyli już mam 6 złotych.
Kto ma szczęście w hazardzie, ten nie ma szczęścia w miłości.
<laughs>
Pozdrawiam, żoneczko.
Im więcej tych... 2 złote!
Jej!
Czyli mamy szóstkę, proszę.
O, tu też wygrałem. A, umknęło mi. 2 złote piechotą nie chodzi. Bęk. Kolejna dwójka, kolejna dwójka, którą wygrałem. Blink, blink. Uuu, money, money.
Kolejna dwójka, czyli po prostu 3 ci się zwróciły kupony, tak?
Czyli ja wydałam na swoje 20 zł, Kuba wydał 20 zł, ja wygrałam 2 złote, Kuba wygrał 4. Czy mieliśmy przy tym dużo zabawy?
No, troszeczkę na początku mieliśmy zabawy, ale potem zaczęło nas irytować nasze porażki.
Mhm.
2 złote, na drugim kuponie kolejne 2 złote ze względu na to, że symbol dolar to niejaki joker i dał mi wygraną z tego pola gry, więc kolejne 2 złote. No i tutaj mam aż 4 złote, czyli łącznie 8 Złotych, ale
Plus 6 moich złotych to mamy 14 złotych na 40 złotych wydane na zdrapki.
Także ja czułam się tak troszeczkę, mówiąc ładnie, wodzona za nos.
Mhm.
Bardzo mi się to nie podobało.
Słaba inwestycja ogółem rzecz biorąc na te 40, które wydaliśmy.
Wyszliśmy na tym jak za płotki i na mydle. Żaden z nas nie zarobił, a wręcz przeciwnie, straciliśmy.
tak.
Czyli kupować zdrapki naszym zdaniem, według tego małego testu symbolicznego, się nie opłaca.
Nie warto.
Nie opłaca się to, gdyż 20 zł można wydać na wiele dużo przyjemniejszych rzeczy, bez brudzenia się, robienia sobie nadziei.
Wielkie rozczarowanie.
To się totalnie nie opłaca za te 20 zł na osobę. Można naprawdę zrobić dużo więcej przyjemnych rzeczy i nie marnować papieru i się tak nie pobrudzić.
My mamy takie zdanie na temat tego produktu, a twoim zdaniem opłaca się czy nie? Napisz poniżej i koniecznie zasubskrybuj nasz kanał.